No.
Widać?
Jakaś muszka mi tu lata.
No musisz, pewnie musisz.
No daj jej szprotę.
Jezu, ty też jesteś spłakany, chłopie, zluzuj majty.
No pewnie jest, no bo nie wiem, nie będzie jakiś gwizdek, kurwa.
Dobrze, to tobie dam tego wintka ze swojego.
Wyjebij, kurwa. Ale na tym, taką tą.
Gwizdka, chcę tego gwizdeczka rozpierdolić.
Ej, kurwa ma.
Nie uderzysz tu
A, nie może zrobić tego w bezpiecznej strefie.
<laughs> Tak, słyszycie.
Halo.
No halo.
Ej, dobra,
O, halo.
O, chyba ci stara odkurza pokój.
No,
No.
Pytanie mam.
Nie, nie pokój
no zadaj te pytanie.
Masz jakąś klamę, klamę do...
kurwa.
Ale z***a larwo.
Dlaczego tak do mnie mówisz miło?
Bo ty nie miło zaczęłaś, nie?
Jak nie miło, kurwa? Mówię ciebie, żebyś nie-
Masz tu pięć rad, cztery radia masz, kurwa, dawaj klamę.
Co?
Dwa radia masz, klamę mi daj.
A ja mam kurwa
Deal, deal! I chuj.
Co? No jedną, kurwa.
Dziewięć.
Co dziewięć?
No dziewięć mam przy sobie, to po chuj mi dajesz dwa.
No to dam ci jeszcze cztery, kurwa, jak mi dasz klamę.
Nie, nie zmieści mi się.
Daily case'a sobie.
No to pojedziemy do ciebie na chatę, nie?
Ale klama tyle nie kosztuje, co Falówki.
To się źle skończy.
Zbugował mi się five.
Będę ci koks zbierał, nie?
No w dupie mam ten koks.
To pierdol.
Chciałabym ci kupić właśnie klamę.
No co jest z tym five M?
Chuj ci na ten siwy bęben, kurwa.
Buczyś, zobacz, moja siostra i dziewczyna nagra
Dobra.
No
TikToka na czacie.
Tak tylko sądzę.
To przed chwilą powiedział, że-
Taka moja opinia.
Podwieź mnie, nie?
Tak sądzę.
Darek?
Nie. No to chodź, wsiadaj. Ty wysiadaj.
Darek
Ale podwieź mnie, no nie wysiądę.
Wysiadaj z tego auta. Ale nie będę cię podwozić, kurwa, jesteś kurwa.
Ja mówię, jebana kuternoga, żebym się wyjebał, kurwa, na schodach.
Wykorzystywanie mechaniki gry.
Co ty wykorzystujesz mechanikę? Nie wkurwiaj mnie, lampa. Zaraz ci na bana wypierdolę.
Zamknij pysk.
Kurwa. Chodź tu.
Głos. Daj głos.
Za ile sprzedajesz?
Nie wkurwiaj.
Czemu, czemu nie chce do jebanego składkę wpłacił?
Wsiadaj, powiem tobie.
No bo nie miał do kogo, nikogo nie było.
No jedź
Ja mogę ci przelać, bo mam.
To jest limita.
Jedź już, nie.
Co kurwa?
Siemano. Co tam?
Co?
Co tam?
A żyję.
Dobrze, dobrze.
Gościu,
No co jest, co jest?
kim ty jesteś, kurwa?
Ja jestem szefem.
Ale tym zjewem jebanym, wypierdalasz z tego auta.
Nie, nie jestem, przepraszam.
No wypierdalasz.
Nie, nie wypierdolę.
Raz, dwa,
Ja jestem fanem. Ja fanem jestem.
w dupie to mam.
No weź, nie bądź taka.
Jesteś jakimś kurwa dwulicowym idiotą.
Jakim dwulicowym?
No najpierw mówisz, o, dasz mi kurwa klamę za dwie krótkofalówki, po czym mnie wyzywasz. Potem, o, podwieź mnie, podwieź mnie. Nie chcecie podwieźć? O, wykorzystujesz mechanikę gry.
Przepraszam, wy, wybacz mi, nie, wybacz mi. Przepraszam. Nie.
Debil.
No jaki debil, no co ty gadasz?
No debil, no kurwa, zamknij pysk.
Ale czemu mnie wyzywasz?
Bo jesteś idiotą.
Ty jesteś idiotką.
Wow, ale pocisk.
Ale sama powiedziałaś.
Chyba ty. No wiem, ale ja mogę. Ja jestem kobietą, ja mogę.
No skąd mam wiedzieć?
Dobra, to jestem Casti. trzynaście lat.
Dobra, Kostek. Jedź, kurwa.
Skąd wiedziałeś?
Gdzie ty jedziesz? Ja się boję.
Na tamę.
Czemu?
No, żeby cię zajebać. Nie chciałeś wysiąść, to nie ma.
To wyjebiesz mi kulkę?
Tak.
Czemu?
Bo mnie wkurwiasz.
A nie bądź taka.
O kurwa.
Kurwa, tam dojechać.
<laughs> No to chuj. Ale nie, i tak jadę
To dawaj jeszcze raz.
Jeszcze raz?
No.
Jadę.
Dawaj, nie. A nie zabijaj mnie, proszę. Mam rodzinę. Wiesz o co chodzi?
Które? Trzynaste, kurwa?
Ta, no.
Ile masz lat?
piętnaście.
Serio?
No.
Jaki ty młody, kurwa, jesteś.
No ta.
Masz głos na dwadzieścia dwa.
No. A ty?
No.
Ile masz lat?
osiemnaście. A ty nie masz piętnastu.
O kurwa, jaki siedem. Ja mam piętnaście.
Nie masz.
No tak.
Nie masz.
No mówię ci.
Ale ja tobie nie wierzę i tak.
No to musisz uwierzyć.
Jasne.
Dobra. No nie zabijaj mnie.
Już wierzę.
Nie rób tego. Boję się.
No to wysiadaj z auta, będę miła, no.
No to jedź, kurwa, do miasta i wysiądę, nie.
Wysiadasz?
No to jedź do miasta i wysiądę.
Nie. Nie, tu będziesz biec za karę.
Nie, nie będę biegł.
Nie?
Nie.
Nie będziesz?
Nie.
Na pewno nie wysiądziesz?
Nie.
Okej.
Jedź, kurwa, jedziemy na miasto gdzieś coś Ale czemu ty się prujesz, kurwa?
No ale zamknij ten pysk już, nie chcę się z tobą gadać. No bo nie lubię ciebie już od samego kurwa patrzenia na ciebie.
Ale- A ja cię lubię, nie? Ja cię lubię, nie?
Super, odpierdol się ode mnie.
Jak my kumple.
Super.
No dawaj gdzieś, kurwa. w miasto.
Nie mam kurwa siły, żeby z tobą gadać. Nie chcę mi się.
No to nie będę rozmawiał, będę sobie siedział cicho.
Jest kurwa niedziela, a ty mnie wkurwiasz.
No ale jak ja nic ci nie mówię.
A co teraz zrobiłeś?
Ale... No, tak.
No.
O ty, kurwa, z kastetu? Bomba, kurwa.
To nie z Krakowa, to zielona siostra. Dobra, musimy.
Nie, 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 nie sklamy, nie sklamy, co ty, co ty, kurwa, co ty?
To spierdalaj. Bo ja jestem za słaba dzisiaj.
Czemu sklamy na piątę? No to chodź na piątę, no nie strzelaj, ty, kurwa. Czemu strzelasz? Kobieto, pojebało cię. Stój. Nie bijemy się, nie bijemy się.
Na pewno?
Na pewno, nie bij mnie. Nie strzelaj do mnie. Ja podnoszę łapy.
Sobie poradzimy. I daj Juskowi joba, żebym mógł na blaka.
Co ty myślałeś, że cię kurwa nie znajdę?
Mogę na bęben zajebać nawet, kurwa. Kurwa.
Na chuj mi kurwa jesteś ty, więc nie wylewaj łez. Proszę cię najgoręcej, spierdalaj jak najprędzej. Kochana ma.
Okej, okej.